Witajcie moi fani. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego i ogólnie tego, co sobie życzycie, bo tam każdy sobie niech życzy, co sobie chce. Nie będę wymieniał tutaj, niech was dobry humor nie opuszcza, e, ale znajduję się w nieprzypadkowym miejscu na takie życzenia, ponieważ co to jest tutaj? No wygląda jak stajenka, co nie? Moja Dominika powiedziała, że to stajenka, jak to pierwszy raz zobaczyła. W sumie to mnie nieźle rozbawiło. Ale to nie jest stajenka, tylko to jest... Właśnie, co to jest? Kurczę. Jak nie stajenka, to co? To jest przechowalnia na cebulę autorstwa mojego taty. Zaraz tam pokażę, jak to w środku wygląda. A więc znajdujemy się już w stajence i będę brał cebulę, bo mam zamówienie. I to taka bardziej polska stajenka, no bo jak widzicie, tyle cebuli. Bo w sumie to Jezus mógłby być Polakiem. Nie zgodzicie się ze mną? Nawet jest w Biblii napisane, była wzmianka o tym, że Jezus no, mógł pochodzić z Polski, bo tam właśnie było napisane i przemówił do nich Jezus z Łodzi. A wnioski wyciągnijcie sami, także szczęśliwego nowego roku i niech was humor nie opuszcza. Trzymajcie się. Cześć.